Masz już dość powtarzalnych świątecznych sałatek? Jeśli tak, mam dla Ciebie fantastyczny przepis, który nie tylko ożywi i udekoruje Twój stół, ale też zaskoczy gości. Do tego przygotujemy najlepszy sos do sałatki, który zrobisz w minutę. Wszystkie potrzebne składniki jak zwykle znajdziesz w opisie pod filmem. Na początku na dużym półmisku układamy ulubiony miks sałat. Potrzebujesz dwie mandarynki lub nektarynki. Obieramy je ze skórki i dzielimy na mniejsze kawałki. Układam je na sałatce. Następnie po całości posypuję suszoną żurawiną. Kolejny przepyszny składnik to pestki granatu. Śmiało sypiemy je po całości. Następnie na sałatkę kruszymy ser feta. Mam tutaj garść orzechów pekan. Każdy kawałek należy przekroić na połowę. Równomiernie układamy je na naszym półmisku. A teraz przygotujemy mój sprawdzony i rewelacyjny sos do sałatki. Dodaję 3 łyżki oliwy z oliwek, 2 łyżki octu jabłkowego, 1 łyżkę miodu, 2 łyżeczki musztardy dijon. Doprawiam solą i pieprzem do smaku i sos dokładnie mieszam. Następnie polewam go po całej sałatce. Tak jak widzicie, sałatka jest szybka w przygotowaniu i na pewno wszystkich zachwyci. A jeśli chcesz poznać mój ulubiony przepis na ciasto świąteczne, kliknij tutaj.